HANWO trzysta pięćdziesiąt cztery jest wyposażony w silnik o mocy czterdziestu koni mechanicznych o pojemności tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć centymetrów sześciennych i czterema cylindrami chłodzonymi cieczą. Ciągnik posiada dwie pary wyjść hydraulicznych i trzypunktowy układ zawieszenia sterowany mechanicznie o udźwigu tysiąca kilogramów. Posiada on skrzynię biegów osiem na osiem z rewersem. Masa własna ciągnika to dwa tysiące sześćdziesiąt kilogramów. Długość to trzy tysiące osiemset dziesięć milimetrów, wysokość to dwa tysiące trzysta pięćdziesiąt milimetrów, a szerokość to tysiąc czterysta sześćdziesiąt pięć milimetrów.